Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kuchni ze Smakiem. Moi kochani smakosze, dziś przygotujemy pierogi. Zupełnie nowy przepis na ciasto, ale na farsz również. Mam nadzieję, że Wam się ten przepis spodoba i będziecie lepić te pierogi w swoim domu. Wcześniej jednak, zanim pokażę Wam, jak je przygotować, jakie składniki są niezbędne do ich przygotowania, zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. No i oczywiście tradycyjnie, jeśli tego nie zrobiliście, kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Ja teraz zakładam swój fartuch, mam nadzieję, że Wy swój również zakładacie i razem będziemy przygotowywać krok po kroku te pyszne pierogi.
Przenieś mnie, konisiu, przez te lasy, bo mnie w Piotrowicach nic nie cieszy. Cieszyło mnie.
Ja już swój fartuch założyłam, dlatego chodźcie teraz niżej, pokażę Wam, co jest potrzebne do przygotowania tych pierogów. Oczywiście do ciasta mąka, mąka pszenna 500 gramów. Do ciasta dodamy również 60 ml oleju, możecie dodać również masło, 250 ml gorącej wody, a także pół łyżeczki soli. Do farszu potrzeba nam soczewica zielona ugotowana, mam tutaj 400 gramów soczewicy, 3 cebule, a także masło do smażenia. Za chwilę bierzemy się za przygotowywanie. Zacznijmy oczywiście tradycyjnie od ciasta, bo będziemy musieli chwilę poczekać, aż to ciasto nam odpocznie. Dlatego przełożę teraz wszystkie składniki na bok. Cebulkę będziemy za chwilę obierać, ale na początku zacznijmy właśnie od ciasta. Ja tradycyjnie ciasto zaczynam przygotowywać w misce, dlatego już w misce mam tutaj mąkę. Zrobię sobie tutaj dołek i do tego dołka będę wlewała pozostałe składniki. Na początku zacznę od soli. Wezmę sobie łyżeczkę i wsypię tutaj teraz do ciasta pół łyżeczki soli, takie solidne pół łyżeczki. Czas na gorącą wodę, a także olej. Całość dokładnie wstępnie mieszam za pomocą łyżki, a później już będę całość zagniatała dłońmi.
Potrwa to jakieś 2 minuty i przekładamy za chwilę wszystkie składniki na stolnicę, dlatego umyjcie sobie dłonie, ściągnijcie pierścionki, jeśli macie obrączki i będziemy zagniatać ciasto. Nasze wszystkie składniki są już wstępnie wymieszane. Ja teraz przełożę ciasto na stolnicę i będę ręcznie tutaj zagniatać. Ciasto nie powinno Wam, widzicie, przylepiać się do stolnicy, a jeśli ono się będzie przylepiało, to delikatnie podsypcie je mąką, jednak nie ma takiej konieczności. I wyrabiamy tak kolejne 2-3 minutki, jak nam się połączą te wszystkie składniki. Odłożymy ciasto do odpoczynku. Nasze ciasto jest gotowe, zobaczcie tutaj bliżej. Teraz to ciasto ładnie sobie uformuję i przełożę do miski. Przykryję drugą miseczką i będzie ono teraz tak odpoczywało przez 15 minut, a my w międzyczasie zrobimy sobie farsz. Nasze ciasto już odpoczywa, dlatego my teraz zajmiemy się cebulą. 3 cebule obierzcie i posiekajcie w drobną kostkę. Cebule są już obrane, dlatego ja je teraz kroję w drobną kostkę. A jak już pokroję cebulę, usmażymy ją na maśle, bo ja lubię, gdy te pierogi mają taki maślany smak, dlatego za chwilę się widzimy, jak już ta cebula będzie pokrojona. Cebula jest już pokrojona. Włączyłam multigrilla, wy rozgrzejcie patelnię, a na patelnię wyłóżcie jedną łyżeczkę masła. Nie więcej, jedna wystarczy. Poczekamy, aż masło nam się rozpuści i za chwilę będziemy wszystko smażyć. Masło już się nam pięknie tutaj rozpuściło, dlatego na masło wrzucam pokrojoną w kostkę cebulę. Cebulę teraz lekko posolę, ale posolę ją i dodam również nieco płatków chili, bo mam tutaj sól z płatkami chili. Wy, jeśli nie macie takiej mieszanki, dodajcie po prostu odrobinę soli, a także odrobinę płatków chili. I teraz czekamy, aż nasza cebula się pięknie zeszkli. Potrwa to chwilę.
Nasza cebulka jest już gotowa, dlatego teraz do cebulki włożę wcześniej ugotowaną soczewicę. Soczewicę zieloną, 400 gramów. Oczywiście jeśli chcecie, możecie użyć soczewicy czerwonej, jednak ja uważam, że z zieloną po prostu lepiej smakują te pierogi. Teraz całość smażymy przez jakieś 5 minut. Później będziemy dokładnie ugniatać łyżką, bo powstał nam fajny farsz i będziemy przygotowywać razem pierogi. Zapomniałabym o najważniejszym, czyli o doprawieniu naszego farszu. Do takiej ilości składników dodajemy pół łyżeczki pieprzu. Dodajemy również pół łyżeczki soli. Całość dokładnie mieszamy. Pamiętajcie, że dodawaliście tutaj sól, a także płatki chili do cebulki, dlatego dodajemy tutaj pół łyżeczki, a nie całą, ale oczywiście wy spróbujcie waszego farszu. Jeśli będzie wam wydawać się, że jest za mało, dodajcie po prostu więcej. Nasz farsz jest już gotowy, dlatego ja sobie tutaj część farszu przełożę i pokażę Wam, co z nim zrobię, by nasze pierogi łatwiej się lepiły. Nie lubię, gdy farsz jest taki gładki, lubię taką wyczuwalną teksturę, zarówno cebuli, jak również soczewicy, dlatego połowę naszej ilości farszu ugniotę za pomocą tłuczka po prostu do ziemniaków. Zobaczcie, by te pierogi nam się lepiej lepiły. A drugą połowę, za chwilę zobaczycie, dodam po prostu bez wykorzystania już tłuczka do ziemniaków. Za chwilę pokażę Wam, jakiej konsystencji będzie nasz farsz i gotowym farszem będziemy nadziewać ciasto, bo nasze ciasto już fajnie odpoczęło. Teraz odstawię nasz farsz, niech on nam trochę ostygnie, a w międzyczasie przygotujemy sobie ciasto, rozwałkujemy je. Jednak jak możecie zauważyć, ja już sobie zmieniłam tutaj na górze płytę, wleję sobie wodę i będziemy gotować nasze pierogi. Woda nam się zagotuje w tym czasie, kiedy po prostu będziemy je lepić. Przykryję tylko, wy zagotujcie, wstawcie sobie już wodę w waszym garnku i bierzemy się za lepienie pierogów. Tak jak mówiłam, farsz odstawiam, niech nam on trochę ostygnie, a bierzemy się za nasze ciasto. Zobaczcie, ciasto po odpoczynku jest bardzo fajne, elastyczne, mięciusie. Za chwilę przekroję je na dwie części i jedna po drugiej części będę rozwałkowywać. Powinno i z takich proporcji powinno nam wyjść 40 naprawdę sporych pierogów. Teraz włożymy sobie ciasto na stolnicę. Ja tutaj dosłownie delikatnie podsypię stolnicę mąką.
Wyłożę nasze elastyczne ciasto. I teraz, jak mówiłam, przekroję ciasto na dwie części. Ono jest naprawdę fajne, zwarte i tą część, której nie będziemy teraz wykorzystywać, odkładamy w miskę, w której wcześniej to ciasto odpoczywało. A to nasze drugie ciasto teraz sobie rozwałkujemy naprawdę bardzo cienko. Przygotujcie sobie teraz szklankę lub ring cukierniczy. Ja właśnie ringu cukierniczego będę używała. Wykroję teraz nasze pierogi. Za chwilę zaproszę Was bliżej, byście mogli zobaczyć, jak przygotowuję. Myślę, że pierogi będą takie same jak ostatnio. Chodzi mi tutaj o falbankę. Do użycia falbanki, do przygotowania falbanki użyjemy łyżeczki, takiej do herbaty. Ja już tutaj ściągam ciasto, które pozostało nam. I zobaczcie, to nasze ciasto na pierogi jest naprawdę cieniutkie. Ja za chwilę wezmę sobie farsz bliżej i będziemy wkładać farsz do naszych placków. I bierzemy sobie teraz jeden placuszek, on jest naprawdę elastyczny i w środek wkładamy naprawdę bardzo dużo farszu. Nie żałujemy i zlepiać będziemy. Zlepiajcie dokładnie pierogi, bo później podczas gotowania wasza soczewica może wypłynąć z pierogów. Przygotujcie teraz sobie łyżeczkę i zobaczcie, w ten oto sposób tworzymy piękną falbankę. I nasz pierwszy pieróg jest gotowy. Widzimy się, jak przygotuję wszystkie pierogi.
Miałem ja dziewczynę, porzuciła mnie, cieszyło mnie, a teraz nie. Miałem ja dziewczynę, porzuciła mnie, przenieś mnie konisiu przez te lasy, bo mnie w Piotrowicach nic nie cieszy, a ty, Kasiu, idź do domu, nie daj się.
Zobaczcie, nasza pierwsza partia pierogów jest już ulepiona. Mamy tutaj ponad 20 sztuk. Przygotujemy zaraz drugą partię, jednak zrobimy to w domu. Pokażemy Wam, jak się ugotuje pierwsza partia. Zobaczcie, każdy pieróg na górze widać przez niego soczewicę. To oznacza, że ciasto jest idealnie cieniutkie. Zobaczcie, nasza woda się pięknie gotuje, dlatego teraz będę wykładać... Wow! Dlatego teraz będę wykładać pierogi. Przygotujcie sobie również łyżkę drewnianą, żeby zamieszać te pierogi.
I teraz pierogi rzucamy na gotującą się wodę. Biorę stolnicę, mam tutaj łyżkę i rzucamy. Tak jak mówiłam, zobaczcie, widać tutaj naprawdę fajnie tę soczewicę. Pamiętajcie jednak, żeby pierogi przykrywać podczas lepienia, bo nam wyschnie ciasto. Przykrywajcie pierogi ściereczką, a później, tak jak ja, rzucajcie pierogi na gotującą się wodę. Pierogi gotujemy do momentu wypłynięcia, a później poczekajcie jeszcze 30 sekund do minuty, niech one pogotują się na wierzchu, dłużej nie, po prostu pierogi nam się będą rozpadać. Połowę pierwszej partii pierogów tu wrzuciłam. Teraz zamieszam te pierogi łyżką drewnianą i czekamy, aż nam się ugotują.
Nie mogę fokusa złapać.
Nasza pierwsza partia pierogów jest już ugotowana, dlatego odsączamy dokładnie pierogi, wykładamy na talerzyk i za chwilę będziemy wrzucać kolejną partię pierogów. Ja się tutaj z Wami widzę, jak już wszystkie pierogi będą pięknie wyłowione, będą ugotowane i będziemy cieszyć się smakiem. Nasza druga porcja pierogów jest już gotowa. Wykładam je i za chwilę się widzimy. Nasze pierogi są już gotowe, za chwilę je zobaczycie. Pamiętajcie jednak, by przygotować jakąś okrasę, oczywiście jeśli lubicie. Czy to ze słoninki, z skwarków, czy również z cebuli. Ja dzisiaj nasze pierogi posypię płatkami chili, bo jak dobrze wiecie, nie lubię takich kraszonych pierogów, dlatego teraz na naszych pierogach ląduje sól, dosłownie troszeczkę, plus płatki chili i będziemy cieszyć się smakiem.
A ty, Kasiu, idź do domu, nie daj się uwodzić byle komu.
Moi kochani smakosze, kolejny bardzo prosty przepis jest już za nami i mam nadzieję, że te pierogi Wam się spodobały i będziecie przygotowywać je w swojej kuchni. Ja za dziś Wam serdecznie dziękuję. Oczywiście widzimy się jutro z kolejnym bardzo prostym przepisem. Zobaczcie teraz, jak ten pieróg wygląda w środku, jak dużo jest tego farszu, jakie ciasto jest delikatne. Tutaj soczewica, jak mówiłam, jest widoczna na wierzchu. Dłużej nie przeciągam. Będę cieszyć się smakiem. Mam nadzieję, że Wy również ze mną. Cieszcie się smakiem razem ze mną i do zobaczenia jutro.